Witamy w kolejnym programie Spacerkiem po Ptaku. Dziś odwiedzimy stoiska, na których można znaleźć artykuły i usługi związane z wyposażeniem wnętrz. Podpowiemy także, gdzie można znaleźć wspaniałe upominki na różne okazje. Naszą podróż zaczniemy od niezwykłego sklepu, który warto odwiedzić, gdy zbliża się ważna data w życiu kogoś bliskiego.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy tutaj w Centrum Handlowym Ptak od niespełna 4 miesięcy. Naszym tutaj głównym przesłaniem jest nie tylko sprzedawać nasze wyroby, które tutaj Państwo widzicie, ale również zarazić tą wiedzą naszą naszych klientów. Opowiadamy o alkoholach, o whisky, szkolimy. Tutaj przychodzą do nas osoby, które chętnie chcą poszerzyć swoją wiedzę na temat alkoholi, jak pić, jak podawać whisky, jak się nie dać oszukiwać w sklepach, jak czytać etykiety. Staramy się również poszerzać nasze portfolio tutaj w sklepie poprzez delikatesy z całego świata. Również można delektować się różnymi wiktuałami, na przykład czy czekoladami belgijskimi, galaretkami belgijskimi, herbatami, głównie angielskimi, które przywozimy ze sobą. Możemy przywozić i przywozimy na zamówienia konkretne słodycze. Tutaj Państwo również widzicie, mamy z Włoch, przywozimy wspaniałe czy peperoncino, czy oliwki. No, wszelki wybór, kształt butelek przyciąga tutaj wszystkich.
Dekoracja butelki jest również bardzo istotna, ponieważ myślę, że sprawia to większą przyjemność osobom, które są obdarowywane. Mamy tutaj różne metody podawania alkoholi. Robimy kosze na ślub. Młoda para dostaje piękny kosz z ubranymi w środku winami. Nasz kosz może być wypełniony różnymi produktami. To tylko zależy wyłącznie od potrzeb i gustów klienta.
Coraz więcej klientów do nas przychodzi, bo wiedzą, że znajdą tutaj coś, czego nie ma w innych sklepach i na pewno starają się nie tylko kupować, żeby to mieć, ale zacząć kolekcjonować. Zaczynają, jest nam bardzo miło, że przychodzą do nas najpierw po jedną rzecz, a potem się pytają, czy będzie coś innego, czy będzie coś lepszego i zaczynamy wzbudzać jakieś hobby.
A skoro już jesteśmy przy prezentach, proponujemy, by odwiedzili Państwo zupełnie nietypową kwiaciarnię.
Nie do końca zajmujemy się samą sprzedażą kwiatów ciętych czy doniczkowych. Zatrudniamy plastyków, zajmujemy się własnoręcznie, produkujemy wiele rzeczy, które tutaj można u nas nabyć. Sprzedajemy gotowe wazony, ale do nich robimy sami kompozycje, robimy sami kartki, pakujemy prezenty. Klient przychodzący do nas często przynosi nam zdjęcia, czy wysyła zdjęcia własnego mieszkania i my wówczas umawiamy się, spotykamy i proponujemy mu dekoracje. W ofercie mamy malowanie obrazów, malowanie różnych grafik na ścianach, robimy do tego kompozycję, wystrój całościowy, dokupujemy świece, donice. Właściwie jesteśmy gotowi z tym klientem iść na zakupy, żeby mu urządzić mieszkanie lub urządzić na daną chwilę, na jakąś fajną kolację, mieszkanie, stół czy całość przy zaręczynach na przykład, o, bo akurat to mi się skojarzyło, bo to właśnie ostatnio robiliśmy. Sezon jesienny to na pewno zbliżające się święta, 1 listopada. Mamy no, na chwilę obecną, jak widać właśnie tutaj największy wybór w tym kierunku rzeczywiście, bo taki jest okres. Znicze przybierane kwiatkami, dokompletowane do całości na pomniku, wiązanki dokompletowane w komplecie do wazonu i na płytę. Obecnie u nas najlepiej sprzedającym się kolorem i rzeczywiście bardzo ciekawym kolorem jest to kolor fioletów, amarantów. Są różne odcienie i tak samo jak w ubraniach, tak samo w mieszkaniach, tak samo wszędzie ten kolor jest spotykany.
Oko kamery przyciągnęło również stoisko z wikliną, która niezależnie od panującej mody ma wielu zwolenników.
Mamy bardzo duży asortyment wikliny, tak jak tutaj zresztą widać. Robimy oczywiście meble też pod zamówienie klienta. Oczywiście kolorystycznie też można sobie dobrać, ciemniejsze, jaśniejsze. No, zamawiają najczęściej szafki na przykład, coś tego typu, albo na przykład jakieś tam fotele, czy na przykład dla pieska, dla kotka różne takie fajne pojemniczki. Różnego rodzaju koszyczki, krzesełka, na przykład trzepaczki do dywanów, takie na przykład pojemniczki różne na chleby. Co jeszcze? Na przykład takie kuferki na biżuterię. Raczej tak, wie pani, każdego stać. Nie jest taka droga wiklina. No tak w granicach do 100 zł już można kupić dobrą, porządną, dużą rzecz.
Na chwilę zatrzymujemy się także przy stoisku z artykułami gospodarstwa domowego.
Można kupić wszystko od samego początku do samego końca, do samego sprzątania w kuchni.
Ale tutaj można również znaleźć ciekawy upominek.
Na przykład korkociąg elektryczny to jest coś takiego nietypowego, ale bardzo dobrze się sprzedaje na prezent, na prezenty. Są także wyroby z ceramiki, różnego rodzaju właśnie filiżanki, całe zestawy deserowe, kawowe i to też właśnie jest typowo na prezenty głównie jest to kupowane.
Czym byłby dom bez pięknie przystrojonego stołu? Oto kilka propozycji dla pań, które chcą oczarować swoich gości.
Mam obrusy dziergane tak zwane, mam obrusy plamoodporne, lniane i gipiurowe. I to są wszystkie obrusy, które można położyć, bo na dzień dzisiejszy lubimy, żeby było ładnie w mieszkaniu, żeby to miało cały wystrój w mieszkania powinien być naszym wnętrzem, prawda? Musi tworzyć klimat. Jeżeli chodzi o młode klientki, to chcą coś do nowoczesnych wnętrz. No to nowoczesne wnętrza to mam też takie obrusy, które są takie obszywane, delikatne. A jeżeli chodzi o styl, bo dużo jest klientek, które ma jednak stylowe mieszkania, no to właśnie gipiura, właśnie te dziergane obrusy, czy takie bardzo haftowane. No one wtedy to sobie coś wybierają, co pasuje im do wnętrza. Ja pytam o kolorystykę wnętrza, jakie jest, czy jest pomalowane na ciemno, czy na jasno i wtedy mogę coś dobrać. Ale generalnie to beże, ecru to są do każdego wnętrza.
Jak kładziemy jasny stół, możemy sobie dobrać właśnie takie, tego typu jakieś tam położyć albo na skos stołu, albo na jeden róg stołu i porozciągać. To po prostu wygląda zupełnie inaczej, to jest coś innego. I wtedy jak przychodzą ludzie, to oceniają nas.
Na dziś to już wszystko. W kolejnym programie zaprezentujemy szeroki wybór odzieży i obuwia na zimę. Do zobaczenia w drugą sobotę listopada o 14:50 w programie Spacerkiem po Ptaku.